Chcesz wskoczyć ze swoim angielskim na zupełnie nowy poziom, poznać przydatne słownictwo i zwroty? Jesteś wzrokowcem i szukasz materiałów do nauki, które mocno stawiają na wizualne i nowoczesne metody nauki? W takim razie mój kurs angielskiego za pomocą map myśli to coś dla Ciebie. Hej, jestem Marzena. Uczę angielskiego dzieci i dorosłych od dwa tysiące osiemnastego roku, a na co dzień zajmuję się również grafiką. Połączyłam obie z moich pasji i tak właśnie powstał ten kurs. Gwarantuję, że da Ci on znacznie lepsze efekty niż typowe formy nauki, których pewnie już próbowałeś i które, zgaduję, niezbyt się sprawdziły. W tym kursie dosłownie jak palcem po mapie przeprowadzę Cię przez słownictwo używane w różnych sferach życia. Skupimy się również na idiomach, których dosłowne tłumaczenie może stanowić niemałą zagadkę. Po ukończeniu tego kursu żadna mucha na ścianie czy groszkowy mózg nie staną Ci na przeszkodzie w rozumieniu codziennych rozmów po angielsku. W ciągu trzynastu rozdziałów przyswoisz ponad dwieście pięćdziesiąt idiomów oraz szeroki zakres słownictwa, dzięki którym poradzisz sobie w każdej sytuacji. Na załączonych mapach myśli znajdziesz słownictwo oraz wyrażenia dotyczące czasu wolnego, pracy i szkoły, zakupów, podróży i wiele innych tematów. Poznasz też przydatne czasowniki frazowe i nauczysz się tworzyć nowe słowa w lekcjach poświęconych słowotwórstwu. A wszystko w wygodnej formie zajęć online i materiałów, które możesz mieć zawsze pod ręką w swoim smartfonie, laptopie lub tablecie. To do dzieła! Zacznij naukę angielskiego z mapami myśli już teraz i otwórz się na nowe, językowe możliwości.